Dobra, pokaż tam ekipę.
Dobra, szybko, chodźcie, chodźcie, zaraz dismount.
Gang.
Go.
Wjeżdżamy w nich?
Dimo, Dimo?
Normalnie tak, o.
Dimo wszyscy?
Tak.
Mhm.
Tego.
Dobra. Kolujcie, kolujcie jakieś targety.
Wszyscy spierdolili, za mocni jesteśmy.
Napierdalać ich! Dysmontować! Dobrze, dobrze! Dobra, mamy go, mamy go! Kurwa!
O kurwa, ta czapla ładnie
Brońcie, brońcie witułkę.
Chodźcie, chodźcie na witułkę, chodźcie na witułkę.
Rozsta rozstawmy się trochę.
Mam go, mam go, kurwa. Jebana kurwa nie żyje.
Zbierajcie tą witułkę.
Jest, są typ, podchodzą od S E, podchodzą od S E. Mają tanka. Y, fajerka.
Napierdalać?
Przyzywać cienia.
Ja zbieram witułkę.
Uwaga, uważajcie, uważajcie na
Machaje to jest, kurwa...
Dobra, pogoniony.
witułkę. Robią was!
Dewki, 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 kurwa!
Jest dewka!
Dobrze, kurwa, lepiej niż na smolu.
Czapla tam, kurwa.
Wiemy z kurwami.
Do góry uciekają.
Gadam na łuka i spierdalam, bo ja mam luta, panowie. Czy mam was healować?
Cicho.
Nie, nie, nie. Kurwa, jebać tego luta, człowieku.
I tu jest gościu na niewidce, tu jest gościu na niewidce. Dawać go.
Gdzie?
Tu. Dwóch.
Chwila brakuje.
Jest, jest, leży.
Dwóch na mnie.
Ej, Nie powinniśmy na jakichś kapuśniakach biegać, kurwa, chwilę nie
Dawaj chwila, dawaj chwila.
Rozjebaliśmy to, i rozjebaliśmy tą witułkę, nie?
Ej, tu chodźcie, pomóżcie.
N.
Chodźcie tu.
Ping, ping,
Idą dwóch gości na mnie idzie, tu.
Dobra, idziemy, idziemy.
Idziemy.
Już się Mniszek rozpędza, mułek, już gonię go.
Dawaj Vegito, bo ja go gubię zagrałem.
Ej, koleś tutaj, no to dobrze.
On jeszcze nie montuje, to jest dzięcioł.
dziewięćset koła z wituły ja mam.
Ten
O, padł.
I no, zmontował kutas jebany.
A to wituła zebrana?
Tak, cała.
Tak, zebraliśmy. Ja mam dużo staków na sobie z wituły.
Ja mam tylko dziewiętnaście.
Ale kazali healować.
O.
No kurwa, Tomek, jesteś healem, kurwa, to...
Ile
Co wy za content w ogóle gracie?
Czego dysmontujemy?
Jak co, na wałkach napierdalamy na portalówce. Hehe, ogień.
Aha.
Na, na pingu,
Tu jest.
Ej, on jest ładny, on jest ładny.
Nie.
Te kropki na pingu, na czołku.
Dobra.
Tam kolejny pojechał do was.
Nice shift, nice, mamy go. Madimo.
On ma kurwa rolkę na butach, ja pierdolę, to jest Tomek, co ty? To jak Tomek.
O, Tomek na smolu tak gra.
Tomek, jak Tomek.
Smolarz to jest.
Kurwa mać, odwal się, już poprawiam.
Timo tam na czołkach.
Dimo, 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 Dimo.
Kurde, czemu tak późno mówicie?
Nie wiem, ja się zajebałem sobie.
Mów, kurwa, mów.
A kurwa.
Bo szef co daje fake info.
Tak jest. On nie chce.
No nie no, to że miałeś.
<laughs> Że mam rolkę na butach, kurwa, to najważniejsze niby było.
Co to jedzie?
Jeszcze jest jeden na pingu, jedzie do was, na Dimo już bądźcie. Oni, ping to my, ping to on.
Fajery.
Y, Przez czołga przechodzi. Dobra, nieważne, wraca. Na Dimo, na Dimo, na Dobrze, Dalu, chuj dobrze.
Idzie na was, na was, na was, na was.
Każdy swoją mańkę, każdy swoją mańkę, każdy swoją mańkę.
Jest.
Poszedł w przód, poszedł w przód. Ni chuja.
Kurwa.
Pierdolę. Ej, ale złota skrzynka jeszcze dziś jest, kurwa.
Ale to musimy...
Dobrze, szewcu, dobrze, szewcu.
Ty, ale może
Czekajcie na wszystkich, czekajcie na wszystkich.
Golema chyba mają.
Czekajcie, bo heala nie macie, kurwa.
Eee, tak nie mamy.
Zdemowałem
Czekajcie, czekajcie. Zgrupujmy się i bijmy z buta.
No na butach podejdziemy. Chodźcie.
Bez kitu, kurwa, sztylety te nowe sześć trzy, wielka naturka sześć trzy.
Czekajcie, jeszcze nie.
No zdimowani.
Czekajcie na wszystkich, czekajcie na wszystkich, kurwa.
macie
Panowie, napalacie się jak chuj na Mariolę.
No
Dobra, już jesteśmy.
Ekwart tam jest.
Tak?
Ja pierdolę.
Jest. No, jest Ekwart.
O, ten
O, dobra.
sześć trzy T.
To jest Ekwart.
Będzie na YouTube.
Uważajcie, uważajcie, uważajcie.
Przez wola, przez wola, przez wola, przez wola.
Zapalili się.
Kapla też jest.
Kurwa.
To wypłacamy?
Nie no to wiesz, no spokojnie, nie? Bijcie, kurwa.
Tak, wypłacimy na pewno, nie?
Wypłata na pryzmę.
Uważajcie, uważajcie, bo będzie
Nie wpuśćcie na te schody, uwaga na te schody.
O kurwa!
I zajazd, zajazd, kurwy.
Zaje- Zajeżdżamy.
Potrzebuję heala z tyłu. Dzięki.
Jeden pada, jeden pada.
Leży!
Kurwa, laga dostałem. O dobra.
Poncho, poncho teraz.
Zajazd, kurwa, zajazd.
A, padnę. Heal, heal, heal. Kurwa, ty leczysz tym healem coś.
No kurwa leczę, tylko że miałem...
Ekwarta złapałem. Kurwa, no to...
Kudany, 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 kudany.
Cofujemy się, czy co?
Nie ma heala.
Naturka ma stuna.
Ja mam sto H P.
Dobra, to wchodzimy, jak na Turka ma stronę wchodzimy.
Kurwa.
Ekła!
Chyba was przetnie.
Kurwa.
Leciał, kurwa.
Kurwa, śmieszne, nie?
Ale zajebaliśmy jednego, kurwa.
I dobra.
Te kurwy próbują lutować szczury.
No to-
Dobra, trzeba się cofnąć, tak?
Dobra, odwrót, odwrót.
Spierdolamy. O kurwa. No i chuj. Leży.
Juszku.
No, kurwa, osły i uciekamy, kurwa.
Nie no, jakbyśmy mieli dwóch heali, to i mamy do podjęcia na łatwiej.
Ty, dużo- Dużo, dużo nas przeżyło, widzę.
Chodźcie, chodźcie, wracamy się bijemy, regirujcie się i się bijemy.
Dawaj, pytaj się, czy następna.
Tak, dawaj drugą rundę, tylko bierzemy jakąś tą mackę, kurwa, do sprężenia.
On ma streama ten Ukraina.
Chuj mu tam wie.
Zatrzymałem śmiecia, niech spierdala.
Piszę do niego.
Następnym razem na turkę trzeba walić, kurwa, ja czaplę, potem ty Grzesiu walisz czaplę, potem pryzma i ona chuja, oni się nie odleczą, człowieku.
Bo jeszcze nie otworzyli tej skrzynki.
Oni prawie byli do wyjaśnienia, kurwa.
Oni tu się biją cały czas, oni tu się biją cały czas.
Biją, Wjeżdżamy,
Dobra, idziemy.
Chodź, może wyjdziemy tam w nich.
Dawaj, dawaj.
Oni mają full H P.
Ej, aby bombę zajebali, kurwa.
Oni full H P mają.
Ty, a może...
Co?
Czekajcie na resztę teamu chyba.
Może, może można coś zlutować.
Poczekaj, bo ten chuj biegnie, ten chuj biegnie.
Bombę bicie, bombę bicie. Dobra,
Dobra, jebać go.
Czekajcie, nie mamy party, nie mamy party.
Uważaj.
Uwaga, uwaga, będzie-
Sam go.
Ej, a jaka to jest mapa?
Wetland.
Na S E wyjazd, S E wyjazd.
Jezu, nie podpinaj mobu!
Dobra, spalił, spalił y, E. Y, Ekwart.
Kurwa. To jest na film promocyjny naszej gildii.
Ekwart dostał na ryj.
No i bo, bo oni są zamknięci w kanapkę, bo tam mają... Uwaga, uwaga, Ekwart wbija. Bombimy go.
Ej, ma giga, giga
Nie, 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 bo tego.
A nie, nie, dobra, nie, nie, nie fokusujmy się na nim, nie, bo wie, wiecie o co chodzi, nie?
Ta, ta.
Kogo, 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 mówcie.
No na turkę chyba trzeba.
Heal już jedzie.
Ja tego Ekwarda bombię. Kurwa, znowu.
Dawajcie, dawajcie wszyscy.
Ło!
Nie, nie. Dismont kurwa czy nie?
Le- Dismont, Dismont, tutaj, tutaj, chodźcie, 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 na plecy wbijamy.
Lecę.
Ale uważajcie, kajtujcie ich, nie?
Jak napierdalam już.
Kto mi to ja puścił?
Kila, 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 kila.
Dawajcie tego heala.
Dobrze, pali się!
I szeroko, szeroko.
Szeroko w nich wchodzimy, kurwa.
Ja wykopię jednego zaraz. Ja wykopię zaraz jednego. Do nas.
Pan kurwa, za stron kurwo.
Ty.
Ty, lecimy z nimi, my ich rozpierdalamy sami.
Dawaj,
Bez kitu, ty.
Chodź Kornelię.
Jebać Kornelię.
Kornelię jebać!
Jebać Kornelię.
Ej, ale nie bijcie, nie bijcie naszych, jak coś, nie? Tam, tam
Ej, ten murek
Nie ma naszych, kurwa.
Uważajcie, bo ten to są czas strany. Ej, bo
O, aha, ale zajebał, kurwa, w skok.
A bo Ken, Kenza nam wyjebali.
Odwracają. Czekaj. Dam ścianę.
Dobra, zgrupujmy się, zgrupujmy się, zgrupujmy się, panowie.
O, my tu jesteśmy
Od dołu, od dołu, od dołu psychosurfing, od dołu przy- psychosurfing jest.
Padłem, kurwa,
Dobra, dobra, zgrupujmy się.
Paki, czekaj ta.
Ma killera.
Dawaj na tym, rzucę ścianę, szewcu.
Jednego, szybki sieka, szybki sieka healer. Chodźcie tu na mnie, chodźcie na mnie.
Nie, kurwa, jakiś Puerto Rico zemsta, skurwys.
Szybki sieka.
To jest Grzesiu na chwilę już, dobrze, zajebiście.
Nie wiem, pojebało.
Ej, ej, nie bijcie, nie bijcie psycha surfing.
Ej, musimy zregrupować, Dalu, bo jesteśmy...
Chodźcie, chodź, chodź, chodźcie tu.
Dawaj na konia, na konia, na konia, dawaj.
Kurwa, no.
To uciekamy czy bijemy, kurwa, bo Desus cały czas napierdala.
Czekaj, nie bij go.
Ale las resorty bije, las resorty bije.
Dobra, ja uciekłem.
Las na kurwę jak.
Ej, chodź. Kurwa, dobra, Udi.
Dobra, uciekaj.
Ja ci pomogę.
Nie, nie, nie.
Nie.
Papa, idę normalnie do solówki.
Prawie zabiłem healera na strzała. X D. O, o, o.
Gdzie jest heal nasz? Gdzie nasz heal? Gdzie nasz heal?
I od razu sobie wychodzę, kurwa, on tu wejdzie.
to.
Sieka.
Ty kurwa, pizdę, kurwa.
Ulecz mnie tu.
No ale to...
Dobra, dziękuję.
Nie chcę napierdalać.
Dobra, ja go wyciągnę, ja go wyciągnę, ja go wyciągnę.
We, we, weźcie tego w nas, tego w nas weźcie.
Dawaj to kosę, dawaj to kosę, dawaj to kosę. Idziemy, idziemy do kosy, kosę, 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 kosę.
A.
I kurwa,
Ale estuary?
No co to kurwa, co wy?
Ej, zniszczyli mnie! Na jeden raz! Kurwa, nie zdążyłem na jedynki, kurwa.
Ej, psycha surfing wypłacili, tak?
No?
Szewcu, padłeś?
No to są...
No, bo jakieś inne kurwa przyszła.
A ja przeżyłem, kurwa.
To psycha surfing by w nas wyjebała, kurwa.
S- Solówka mi się, kurwa, spełniła.
Dobra, chuj, idziemy im, idziemy ich napierdalać, panowie.
Idziemy, idziemy.
I jebać tych psycha surfing, kurwa.
O tego, to, to kurwa, ona mnie goniła, to jest szczur. O ty, kurwa, rewanż będzie.
On jest tam